Witaj. Idzie wiosna, a wraz z nią nowe energie. Nie wszyscy jednak wydają zdawać sobie sprawę z faktu owych zmian, chociaż ich skutki dotyczą każdego, niezależnie od tego, czy jest on tego procesu świadomy, czy nie. Uważam, że dotkliwiej mogą zostać potraktowani ci, którzy przyjścia wspomnianego nowego nie zauważają. W tym kontekście dobra metafora z mojego podwórka. Zupełnie jeszcze niedawno kierowca samochodu prawdopodobnie zapomniał, że zima dobiega końca i postanowił poślizgać się samochodem po śniardwach. Finał przejażdżki zaskoczył go zapewne. Zobacz. Ten gość najwyraźniej nie uwzględnił faktu, że promienie już prawie wiosennego słońca doprowadziły do zmian w strukturze zamarzniętej wody. Gdy nadchodzi zima i temperatura spada, cząsteczki wody zaczynają zwalniać swoje ruchy, tworząc regularną, krystaliczną strukturę, którą nazywamy lodem. Teraz ma miejsce proces odwrotny. Promienie słońca przyspieszają ruch molekuł wody i lód zaczyna się rozpuszczać. Jaki związek ma wodowanie samochodu w śniardwach ze zmianami zachodzącymi obecnie na planecie? Według mnie można doszukać się między nimi analogii. Chociaż większość ludzi ciągle jeszcze identyfikuje się z ciałem fizycznym, nie zmienia to faktu, że wszyscy jesteśmy polami energii. Dusza, która zeszła do świata trzy D w celu zbierania doświadczeń, ubrała skafander, który powstał z energii o zaniżonych częstotliwościach. Bez niego nie mogłaby eksplorować tak wibracyjnie nienaturalnych dla niej terenów. Teraz to wszystko ulega zmianie. Tak samo jak promienie wiosennego słońca rozpuszczają lód, nowa energia z kosmosu, pojawiająca się teraz na naszej planecie, podwyższa częstotliwość energii, z której utkany został nasz skafander. Podobnie jak rozpuszczający się lód uwalnia skute w nim przez zimę wodorośla i zagubione przez letników przedmioty, tak samo w naszych ciałach w procesie dostrojenia się do nowych częstotliwości wypływa na powierzchnię często coś, o czym już dawno zapomnieliśmy, co zamietliśmy pod dywan. Wszystko to budzi dyskomfort fizyczny i psychiczny. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu jeziora. Jest wczesna wiosna. Promienie słońca muskają ostatnie płatki delikatnego śniegu pokrywającego jeszcze przybrzeżną krę. Delektujesz się ciszą i spokojem. Czujesz się po prostu bosko i nagle słyszysz chlup. Roztapiający się lód uwalnia ze swoich objęć stary, zbutwiały trampek. Jesteś zaskoczony i czujesz się wytrącony z równowagi. Jaka jest twoja reakcja?
Według mnie nie musimy się zastanawiać, skąd ten dziwny rekwizyt pojawił się właśnie w tej chwili, co symbolizuje i czyją był własnością. Wystarczy po prostu zauważenie go. Poczuj zamęt, który to wydarzenie spowodowało i powiedz na przykład coś w tym stylu. Aha, trampek. Nie wiem, skąd on się tutaj wziął, ale nie jest mój i na pewno nie jest mi potrzebny. Wyrzucam go, żeby nie zaśmiecał mojego jeziora. Niech ten trampek symbolizuje programy i uczucia, które właśnie teraz pojawiają się na powierzchni, wypływając z zamrażarki podgrzanej nowymi energiami podświadomości. Wszystko, co uświadomione, traci nad nami władzę. Zauważajmy to wszystko, ale nie traćmy czasu na intelektualne rozkminianie, bo po pierwsze dużo się tego teraz pojawia i nie mielibyśmy czasu na nic innego. Po drugie zaś mentalny rozbiór na czynniki pierwsze jakiejś sytuacji trzyma nas w Matrixie. Umysł i Matrix są nierozerwalnie ze sobą połączone. Za pomocą umysłu nie uwolnimy się od Matrixa czy Matrixu. Ciągle zapominam, jaką końcówkę w tym przypadku należy użyć. Zmiana tematu. Przymierzamy się aktualnie do ustalenia terminu przyjazdu Dietera Broersa do Polski. Według wszelkich znaków na niebie i ziemi będzie to początek lata. O szczegółach dowiesz się z jednego z moich przyszłych filmów. Od Dietera przyszła właśnie bardzo ciekawa informacja. Otóż pewne bardzo poważne czasopismo naukowe, Journal of Cosmology, w wydaniu sprzed miesiąca oskarża agencję NASA o manipulowanie faktami, wynikami badań i obserwacji oraz o cenzurę informacji. Jak czytamy w owym materiale, NASA trzyma się sztywno narracji narzuconej przez pseudonaukowców, którzy zdominowali tę agencję. Naukowców, którzy wytycznych do publikacji szukają w księdze Tory oraz w Biblii. To jeszcze jedna wskazówka, aby nie podchodzić bezkrytycznie do tak licznych informacji na temat kosmosu pojawiających się w obiegu. Przełączamy na czucie. Teraz słów kilka o pewnej arcyciekawej historii związanej z życiową partnerką Dietera, z Verą Brandes. W drugiej połowie lutego na największym niemieckim festiwalu filmowym Berlinale odbyła się premiera filmu opisującego niezwykły epizod z jej życia. Dokładnie pięćdziesiąt lat temu, jako osiemnastoletnia dziewczyna, zorganizowała koncert, który dzisiaj określa się mianem najwspanialszego koncertu jazzowego dwudziestego wieku. Gwiazdą był Keith Jarrett, który zyskał światową sławę z powodu niesłychanego wręcz talentu do improwizacji.
Pianista grał koncerty bez nut, bez zaplanowanego utworu. Podczas każdego występu tworzył zupełnie nową muzykę. Amerykanin grał wszystko, co w trakcie koncertu wymyślił, tylko raz w życiu. Większość jego koncertów została nagrana, a album The Köln Concert z siedemdziesiątego piątego roku, a więc właśnie z tego, który zorganizowała Vera, stał się najlepiej sprzedającym się albumem jazzowym wszechczasów. Do tej pory album kupiły miliony ludzi, a historia, która się za nią kryje, została właśnie zekranizowana. Znam ją z pierwszej ręki od Very, która była w zeszłym roku w Polsce jako konsultantka reżysera, bo film był kręcony również w naszym kraju, a to z przyczyny dosyć prozaicznej. W Niemczech po prostu nie znaleziono już sceny koncertowej pasującej do klimatów lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. U nas bez problemów. Film ma wejść do kin na całym świecie w połowie marca. Jest to niezwykle pozytywny, pełen energii i inspirujący obraz o marzeniach i ich realizacji, przypominający znany już coraz powszechniej fakt, że wszelkie ograniczenia są tylko i wyłącznie w naszych umysłach. Pamiętajmy, że w tym czasie, a więc w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, nie było internetu, maili i komórek. Tylko jeden, jedyny człowiek na świecie wierzył wtedy w powodzenie tego projektu. Tym człowiekiem była Vera Brandes, z mega energią pokonująca piętrzące się przed nią w trakcie przygotowań przeszkody. Bardzo wymowna w tym kontekście jest scena, gdy wreszcie dochodzi do wizyty agenta Keitha Jarretta w sali, w której miał się odbyć koncert. Czy on ma na tym grać? Zapytał ów agent. Nawet jeśli to byłby jedyny na świecie fortepian, Keith nie usiadłby za nim, powiedział agent, stukając palcem w klawisze rozstrojonego instrumentu. Ale Keith Jarrett usiadł i zagrał. I to jak? Link do koncertu zamieszczę w opisie pod wideo. Nie wiem, pod jakim tytułem pojawi się w polskich kinach. Oryginalny tytuł brzmi Köln tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć, a więc Kolonia siedemdziesiąt pięć. Jestem pewien, że Vera znów zawita w Polsce podczas planowanego przyjazdu Dietera i chętnie podzieli się wspomnieniami dotyczącymi tej niezwykłej historii. Po poważnym wypadku samochodowym w dziewięćdziesiątym piątym roku Vera zajęła się badaniem wpływu muzyki na zdrowie. Ponad dekadę kierowała programem badawczym z zakresu medycyny muzycznej na Uniwersytecie Medycznym w Salzburgu, gdzie prowadziła między innymi badania nad leczącym wpływem muzyki na stany depresyjne. Link do jej strony znajdziesz w opisie pod wideo.
Will Keith play?
Vera, Sie haben Dutzende.
How old are you?
Twenty-five.
Historia Very Brandes z lat siedemdziesiątych przypomniała nam o roli marzeń w kształtowaniu otaczającej nas rzeczywistości. Tak, większość z nas wie dokładnie, czego nie chce, ale koncentracja na celu, na marzeniu, z tym zazwyczaj bywa gorzej. Chciałbym, abyś poświęcił dwie minuty na obejrzenie pewnej reklamy. Chylę czoła przed producentami tego typu treści, bo takie perełki są w świecie reklam raczej rzadkością. Ja obejrzałem ten filmik kilkakrotnie, nie tylko dlatego, że podkładem muzycznym jest jeden z moich ulubionych utworów, to Impossible Dream, a więc niemożliwe do spełnienia lub nieosiągalne marzenie. Z musicalu Człowiek z La Manchy, którego bohaterem jest oczywiście znany wszystkim walczący z wiatrakami Don Quixote. Obejrzyj i zastanów się, czy fabuła tego filmu skrywa dla ciebie jakiś głębszy sens. Moją interpretacją podzielę się z tobą za dwie minuty. Aha, mamy do czynienia z reklamą, a więc bohaterami tego materiału są bez wyjątku wehikuły produkowane przez zamawiającego go producenta.
To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or cause, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I'll only be true to this glorious quest, To reach the unreachable star.
I couldn't have put it better myself.
Czy spodobał Ci się ten film? Czy pojawiły się może jakieś skojarzenia? Bo ja mam dwa. Pierwsze to pasmo inkarnacji reprezentowane przez zmieniające się pojazdy. Każde z żyć daje nam nowe doświadczenia, które są lekcjami do przerobienia. Uczymy się, stajemy się silniejsi i w związku z tym w każdym z następnych wcieleń otrzymujemy coraz mocniejszy pojazd, otwierający przed nami nowe możliwości i horyzonty. No ale jeśli nie przerobimy lekcji, powtarzamy klasę i ponownie odpalamy mały skuterek. Bohater reprezentuje dla mnie duszę. Dusza jest energią kreacji. Jest jednocześnie w źródle i poprzez skafander, który reprezentują w tej reklamie zmieniające się pojazdy, zanurzona jest w Matrixie. Dlatego jeśli masz duszę, jesteś połączony ze źródłem. Problem polega na tym, że Matrix czyni wszystko, abyśmy nie dostrajali się do energii duszy. Także poprzez gloryfikację utożsamiania się z ciałem, a więc z aktualnie przez duszę używanym pojazdem. Tutaj wiodącą rolę odgrywają oczywiście reklamy. Oprócz tego wydarzenia na zewnątrz zmuszają nas do ciągłej na nie reakcji. Cały czas nadajemy w odpowiedzi na zaczepki Matrixa. Nadajemy i wysyłamy tym samym energię. Energia duszy, która jest energią źródła, zasila wtedy cały Matrix. Matrix nie może istnieć bez tych zaczepiaczy, triggerów, jak to się nazywa powszechnie. Jesteśmy anteną, która może nadawać lub odbierać. No i podkreśliłbym właśnie to lub. Nie możemy nadawać i odbierać jednocześnie. A więc ważne jest uspokojenie umysłu, wyciszenie jego, czym automatycznie przełączamy się na odbiór. No i oczywiście nie zapominajmy, z jaką stacją nadawczą wchodzimy w rezonans. Trzeba się dostroić do tej właściwej, dostroić w pokorze, bo pokora wyłącza umysł. Możesz się zapytać na przykład pełnym pokory pytaniem, jak to? Nie wiem, jakby się czuło moje ciało, gdybym doznał pełnego połączenia z moją duszą. Poczuł ją całym sobą, ale chciałbym tego doświadczyć. I czuj. Jeśli jesteś wyciszony, a więc przełączony na odbiór, poczujesz. To działa.
Przed zadaniem takiego pytania najlepiej jest oczywiście zadbać o ciche miejsce i zrelaksować się trochę. Pokora pomaga też uzyskiwać podpowiedzi niezbędne do rozwiązania problemów, z którymi jesteśmy aktualnie konfrontowani. Wyobraź sobie coś, co w chwili obecnej zakłóca twój spokój, z czym chciałbyś się zmierzyć, ale nie wiesz jak. I powiedz: nie wiem, jak to zrobić, ale bardzo bym chciał się dowiedzieć. Proszę o pomoc. I siedź cicho. Taka postawa wyłącza umysł, który nigdy nie podpowie ci czegoś przełomowego. On może tylko i wyłącznie powtarzać znane już metody z przeszłości. Pokora pozwala się otworzyć na wyższą mądrość twojej prawdziwej istoty. Włączyć czucie, a więc serce. Dlatego Matrix robi wszystko, aby zamknąć nam serca. Bo gdy wychodzisz z umysłu, opuszczasz Matrix. Bo Matrix jest tylko w umyśle. Na tym według mnie polega cała ta matrixowa filozofia. Jeszcze na chwilę wrócę do wspomnianej reklamy. Jeśli chodzi o inkarnację, to bliska mi jest teoria, że wszystkie dzieją się jednocześnie, ale rozkminianie tego zagadnienia zostawię sobie na jeden z kolejnych filmów, bo to zbyt obszerny temat, aby go omawiać tylko tak na marginesie. Czas jako spoiwo Matrixa. Ten temat mnie bardzo kręci. Bardzo wymowna jest dla mnie ostatnia scena tego filmu, w której rozpędzona łódź wpada do potężnego wodospadu. Uważam, że jest to doskonała metafora procesu wyjścia z Matrixa. Pełne zaufanie nurtowi życia, odrzucenie wszystkiego, z czym się dotąd identyfikowaliśmy, z wszelkimi przejawami świata tak zwanego materialnego. I wtedy następuje powrót do źródła, wcale nie oznaczający konieczności pożegnania się z ciałem fizycznym. Po prostu odzyskujemy pełną wolność, zrywając krępujące pajęczyny Matrixa. Wznosimy się ponad jego struktury. Nie ma ograniczeń, bo ograniczenia są tylko w umyśle, który właśnie odseparowaliśmy. Spaliliśmy pajęczynę. Opuściliśmy grę. I o tym jest medytacja, którą nagrałem wczoraj w tych wiosennych mazurskich klimatach. Nadałem jej tytuł Medytacja pustki. Wyjście z Matrixa. Tutaj mały fragment. W opisie zamieszczę link, z pomocą którego możesz zaopatrzyć się w całe nagranie. Edmund Jacobson, twórca słynnej metody znanej jako progresywna relaksacja mięśni, powiedział, że nie jest możliwe, aby zrelaksowane ciało zawierało niespokojny umysł.
A ponieważ naszym dzisiejszym celem jest wyjście poza umysł, zaczniemy od jego uspokojenia. Koniem trojańskim będzie ciało. Uśpimy matrixowego strażnika, którym jest umysł. Tak, naszym celem jest wyjście poza umysł. A gdy się nam to uda, powróci boski porządek. Nie potrzebujemy umysłu do stworzenia nieba na ziemi. Ale też zmiana czegokolwiek tutaj, w otaczającym nas Matrixie za pomocą umysłu, nie jest możliwa. Niezliczone próby zawsze spalały na panewce. Walczący z wiatrakami Don Kichot z La Manchy jest dobrym przykładem. Umysł jest bowiem czysto matrixowym gadżetem. Bez umysłu nie byłoby Matrixa. Matrixa, bo ten ostatni w umyśle właśnie się zawiera. Dlatego nie wymagaj od umysłu, aby pomógł ci opuścić Matrix. To byłoby tak samo absurdalne, jak na przykład wymaganie, aby kierowca taksówki, do której wsiadłeś w małym polskim miasteczku, zawiózł cię na przykład do Sydney albo jeszcze lepiej na słońce. On tego nie ogarnie. Działa tylko w ramach określonego terytorium i nie ma możliwości jego opuszczenia, w tym przypadku kraju o nazwie Polska. Wyjście z Matrixa polega według mnie tylko i wyłącznie na uwolnieniu wszystkiego, co nas w nim trzyma, poprzez przypomnienie sobie naszej potężnej, niczym nieskrępowanej istoty. Śnimy życie trzy D, zapominając, że jesteśmy jednocześnie we wszystkich wymiarach. Ta wspaniała, wszechmocna istota, do której tęsknimy, przenika nas. Jesteśmy już tym, kim tak bardzo stać się pragniemy. Nie widzimy tego, śpimy i podczas tego snu nasza świadomość skoncentrowała się na ciasnej przestrzeni klatki trzy D. Takie są zasady gry. Wszyscy znamy rosyjskie lalki, matrioszki. Śpiąc, utożsamiamy się z tą najmniejszą w środku, zapominając o fakcie, że znajdujemy się jednocześnie we wnętrzu tej największej, zewnętrznej lalki, której pole nas przenika. Chodzi o zmianę punktu widzenia, dostrojenia się do najpotężniejszej wersji siebie. Może lepiej uzmysłowić ci to porównanie, które wczoraj przyszło mi na myśl. Zobacz siebie najpierw jako mieszkańca polskiego miasta X. Jesteś mieszkańcem miasta X, ale jednocześnie jesteś obywatelem kraju, w tym przypadku Polski, co automatycznie oznacza, że jesteś również mieszkańcem kontynentu Europa. Podążając dalej, mieszkańcem planety Ziemia, która z kolei jest elementem zbioru o nazwie Układ Słoneczny, a więc jesteś mieszkańcem naszego Układu Słonecznego, także galaktyki oraz całego zbioru galaktyk. Idąc dalej, jesteś obywatelem wszechświata, wszystkiego co jest. Zauważ, że to ostatnie stwierdzenie nie kłóci się z faktem, że jesteś mieszkańcem miasta X.
Jesteś elementem każdego z wymienionych zbiorów o coraz większym zasięgu. Z lekcji matematyki o zbiorach pamiętam, że to jest tak zwane pojęcie inkluzji, a więc zawierania elementów w zbiorach. Ty jako mieszkaniec polskiego miasta X jesteś jednocześnie obywatelem wszechświata. Mały eksperyment. Spójrz teraz na najbardziej doskwierający ci w tej chwili obecnie problem oczami pełnoprawnego mieszkańca wszechświata. A może nawet jego władcy? To moje królestwo i ja tutaj rządzę? Ale możemy jeszcze dodać stwierdzenie, które spowoduje, że mózg niektórych zacznie się lasować, że to wszystko jest w tobie. Od ciebie tylko zależy, jaką obierzesz perspektywę, do czego się dostroisz. Każdy z takich wyborów ma wpływ, z jakiego punktu na wszystko spoglądasz i na twoje horyzonty. A teraz, zanim przejdę do ostatniego tematu, chciałbym króciutko zasygnalizować kolejne sprawdzone na sobie działanie suplementu Alfa Aktiv. O kilku właściwościach tego soku wspominałem już wcześniej, ale teraz skoncentruję się na jednym, jedynym zastosowaniu przy problemach z zasypianiem. Czasami mi się to zdarza i działam wtedy w sposób następujący. Będąc już w łóżku, przygotowuję sobie buteleczkę alfy oraz szklankę wody, bo ten sok zawsze popijamy po upłynięciu półtorej do dwóch minut. Gaszę światło, wypijam sok, po upłynięciu plus minus wspomnianego czasu popijam wodą i, co najważniejsze, nie włączam już w żadnym wypadku światła, telefonów i tak dalej. Po chwili zapada się w głęboki sen sprawiedliwego. Osoby w ten sposób testujące ten sok donoszą o ciekawych snach. To na tyle. O innych właściwościach suplementu Alfa Aktiv możesz poczytać na stronie, link do której zamieszczam pod wideo. Mam na myśli wpływ na aurę, harmonizację czakr, detoks, generalne wzmocnienie organizmu. Nie chcę się tutaj na ten temat rozwodzić. Osoby zainteresowane znajdą sporo informacji na stronie w w w kropka alfa harmonia kropka p l. Link w opisie pod wideo. Teraz krótko o pewnej rocznicy. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy zaczynała się psychoza, która wzięła w objęcia cały świat, przyszedł mi do głowy pomysł zorganizowania grupy na Facebooku o nazwie Zjednoczone Królestwo. Za kilka dni minie dokładnie pięć lat od pierwszego posta. Przez pierwszych kilka miesięcy intensywnie moderowałem grupę. Z tego czasu pochodzi mój post zachęcający uczestników do wklejania w komentarzach pod nim linków do uskrzydlających ich utworów muzycznych.
To było ważne w tym trudnym czasie wszechobecnej energii lęku. Link do tego posta z szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku załączam w opisie pod wideo. Możesz posłuchać któregoś z kilkuset zamieszczonych utworów lub wstawić swój, jeśli do tej pory tego nie zrobiłeś. Powstała ciekawa playlista, której nadałem tytuł Zjednoczona Playlista Radości. Zjednoczone Królestwo rośnie nadal. Myślę, że jest już grubo ponad dwadzieścia tysięcy zjednoczonych. Licznik grupy stanął kilka miesięcy temu na liczbie dziewiętnaście tysięcy dwieście, ale codziennie dołączają nowi. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Dziękuję wszystkim abonentom, autorom komentarzy oraz oczywiście wszystkim wspierającym mój kanał. Jeśli uważasz, że mój materiał jest godny polecenia, proszę wyślij link z nagraniem do swoich znajomych. Nie mam co liczyć na wspierające algorytmy kanału, także w związku z ostatnią przerwą w nagrywaniu. Jest wiele rzeczy, których nie da się wytłumaczyć, ale nie ma niczego, co nie mogłoby się wydarzyć. Według mnie słowa te idealnie pasują jako podsumowanie dzisiejszego nagrania. Tak, ograniczenia są tylko w umyśle. Budzimy się do naszej prawdziwej istoty. Czy wiesz, kto jest autorem tych słów? Bruno Gröning. Informacje o tym uzdrowicielu jak zawsze znajdziesz w opisie pod wideo. Pozdrawiam ciepło, Tomek.